Pisarz Juan Manuel Prada o tych lekarzach, którzy dokonują takich operacji, napisał, że to są uczniowie Józefa Mengele. Bardzo mocno napisał, ponieważ dokonują na dzieciach eksperymentów pseudomedycznych, które powodują nieodwracalne zmiany w ich organizmach.
Dokładnie.
Bardzo mocno powiedziane. I niestety można powiedzieć, że to przypomina trochę zjawisko anoreksji. Bo ja nie wiem, czy Państwo sobie zdają sprawę, że człowiek, który jest chory na anoreksję, jest potwornie chudy, patrzy w lustro i mu się wydaje, że jest straszliwie gruby. W związku z tym jeszcze bardziej chce się odchudzać. Znaczy wzrok jakby mówi mu coś innego. Tak? Czuje się, czuje się zupełnie kimś innym niż jest. I można porównać to zjawisko, o którym przed chwilą mówiłem, właśnie do anoreksji, że człowiek czuje się kimś innym niż jest. Ale jak postępują w przypadku anorektyków lekarze, terapeuci? Nie mówią anorektykowi, tak, masz rację, jesteś chudy, rzeczywiście. No i w ten sposób nie wpędzają go dalej w tą chorobę, tylko właśnie mówią mu, nie mówią, że jest gruby, tylko właśnie nie wmawiają mu, że jest gruby, tak jak on myśli, tylko że jest chudy, powinien więcej jeść. A w przypadku
Dysforia to się nazywa.
osób, które twierdzą, że mają inną płeć, no się postępuje dokładnie odwrotnie. A mamy tutaj do czynienia z bardzo podobnym zjawiskiem, czyli świadomość nam mówi, że jesteśmy kimś innym niż w rzeczywistości jesteśmy. Niż, niż to pokazuje nasz, nasz organizm, nasza biologia. I oczywiście można też zapytać, ile tych płci jest. Kiedyś mówiono, że jest pięć, dlatego był ten, ten skrót L G B, bo mówiono, że oprócz męskiej i żeńskiej jest właśnie lesbijska, gejowska i biseksualna. Potem mówiono, że jest sześć, bo doszło T, transseksualna, a potem to już doszło plus, ponieważ tych kolejnych płci jest coraz więcej i więcej. I tak naprawdę to już nawet ci teoretycy gender się, się pogubili, ile dokładnie tych płci jest, bo ich liczba właściwie z każdym rokiem przyrasta. I nie wiem, czy, czy Państwo widzicie,